W komunistycznej dolinie, jak zwykle jeden tydzień, gopnik z Luną jadą odebrać szrota z naprawy po tym, jak znowu gopnik poślizgnął się na skórce od banana, przez co jego samochód wpierdolił się do pobliskiego szamba. No i jazda jazda ty murzyniska, szybciej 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 do chuja, na lewo, na prawo. Siema gieniu, jak się ma mój pierdopeny dzik, w miarę zajebiście, tym razem miałem na stanie oryginalną budę z Forda, T, ja pamoczokale ile placę, szesnaście tysięcy szekli muzułmańskich. Gopnik, k***a wstawaj, coś o***alo, dostales palpitacji i zemdlales, o k***a, co za autem, spoko załatwiłam wszystko, ale musiałam zapłacić ze swoich pieniędzy, bo ty masz puste konto, no nie pierdol, no nie pierdolę.
O kurwa, rzeczywiście!
Poczekaj na mnie i przy okazji rozpakuj ten rower. Tup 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 madafaka. Noż k***a tutaj przecież moje ostatnie oszczędności ci schowałem wszystko co wyjdziem i ukradłem, pewnie ta wsicipska k***a mi zabrała. Zaraz się dowiemy gdzie są. Halo mops, gdzie moje pieniądze? Ale jak to nie dostanę już za si i uku? Ty naprawdę myślałeś, że za si i uek jest dożywotni? No k***a jak ze. Dobra, jaki masz plan? Planu nie mam, ale mam ojca. Na pewno da nam pieniądze. Alaj, ale tatę, ja potrzebuję pilnie pieniędzy, mam puste konto, nie piłem od dwóch dni. Idź do pracy, nie robię, a nie biednego człowieka wyłudzasz hajs ty patentowany defekcie in vitro. Co? Nie błagam, tylko nie do pracy, tylko nie do uczciwej pracy, wszystko tylko nie to. Wolę psu dać niż tobie, tatę, ale ja. I co, dostałeś coś? Nie, mam tylko zlamane zebro i skopaną mosznę. Dobra słuchaj, późno się robi, ja muszę wracać do domu, bo trzeba staremu pomóc przy wycinaniu katalizatorów. Dobra, odwiozę cię na przystanek. Czekaj, waha jest droga, przełączy na gaz. Dobra, wysiadaj piko. Dzięki mordo, e, no nie ma sprawy. Dobra, ja jadę, może coś i uda mi się wyłudzić lub ukrasić. Odpalaj do ku nędzy. Dobry wozik. Dobra, czas rozwiesić trochę wódki. O kurwa. Ja p***. O ch... Jeb.
Nie no ku... tam się dzieje, ktoś mi się tam w***ł czy co, tylko po co się spieszę, skoro jeszcze nie mam pracy. Zaraz, do której otwarty jest urząd pracy? Bo daj mi jakiś znak. O M P K kogoś szukam, trzeba sprawdzić. Ku... znowu zapomniałem na gaz przyłączyć. Hehe, ciekawe dokąd mnie zaprowadzi. Co za wiraż o ku... ci. Dobra, co mu powiedzieć, żeby mnie przyjął, muszę to zrobić z głową. Co do moich ojców się tu dzieje? Siema, ja w sprawie naboru, potrzebuję roboty szybko i na teraz posiadam też prawo jazdy kategorii H W D P. Dobra, uspokój Downa i zmieni pampersa, a ja zapytam szefa.
Ziobro ku...
I co powiedział, że ma więc może być i w sicie. Na początek coś i łatwego, weźmiesz ten pierdopenny dzik i pozamiatasz tory. A gdzie szkolenie? Dobra, zaraz ci zrobimy na szybko. Tym ruszasz, tym stajesz, tym odpalasz szczotkę, rozumiesz? Nie, trudno, zapiaj, sp... trendowaty kapciu. Powiedział gopnik, po czym ruszył w podróż życia. Co tam p***ł ten zmutowany saksofon, że z przeugłem się włącza szczotę? Odziałam, let's go mada. Ten tramwaj przyspiesza lepiej niż McLaren mojego sąsiada. Kur... ci, bo nas Malinowska podkabluje znowu. Ty patrz, znajoma morda. Ja p***le, ale się na***łem w gorzelni u szwagra. Panie Gopnik Chruszczow, czy przyznaje się pan do zarzutu potrącenia swojego ojca Nikity Chruszczowa pojazdem szynowym? Nie. No cóż, nie mam wątpliwości ci, niewinny. No i za cię, Gopnik ma jakiś plan na popołudnie, nie wiem, do Monopola jak zwykle, okej. Gopnik to ma jednak zespół Fahrenheita, tak się zamyślił przy waleniu konia, że nie zauważył, że ta kamera jest włączona i nagrała wszystko, co on wyczyniał. Założę się, że ten film zyska ogromną sławę na YouTubie.